2 marca w Centrum Edukacyjno-Rekreacyjnym Solne Miasto w Wieliczce odbyło się uroczyste podsumowanie finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Gościem specjalnym, który wręczył wylicytowane przedmioty, był Rafał Sonik. Impreza dzięki wystawie samochodów, motocykli i kładów nabrała prawdziwie rajdowego charakteru. Motoryzacyjny temat imprezy doskonale sprzyjał promocji nowego programu telewizyjnego MOTOVBLOG 2014, którego twórcą jest Wiktor Kammet.
MOTOVBLOG to projekt turystyczny, motocyklowo-turystyczny. Zamierzam w ciągu 25 dni pokonać ponad 11,5 tysiąca kilometrów. Przejechać przez 15 krajów, mam nadzieję, że 15, czyli mam nadzieję, że wśród tych krajów będzie również Ukraina, chociaż obecna sytuacja wiele na to nie wskazuje. Chcę wyjechać z Krakowa, będę jechał przez Ukrainę do Odessy, przez Mołdawię, Rumunię na południe w dół, przez Bułgarię, przez Sofię przeciąć, wjechać do Grecji, Tesaloniki, później Ateny, z Aten do góry, poprzez Albanię, Czarnogórę i tak dalej, i tak dalej. No aż łącznie później z Włochami, powrotem przez Lazurowe Wybrzeże i przez zachodnią część Alp do Krakowa.
Pomysł programu telewizyjnego nie zrodził się przypadkowo. To przede wszystkim połączenie codziennej pracy i pasji do motocykli.
Pracuję przy programie telewizyjnym, który emitujemy na antenie telewizji Kraków. Mam kontakt z mediami na co dzień. Kocham motocykle, to jest rzecz, bez której żyć nie mogę. I pomyślałem, że skoro kolejny raz jadę w trasę, zrobię dwie rzeczy w jednym. To znaczy również będę ją rejestrował. Dzięki przedstawicielowi GoPro w Polsce, grupie Freeway, będę miał 4 kamery na tym motocyklu na stałe zainstalowane. Dzięki czemu praktycznie każdą minutę podróży będę w stanie zarejestrować. Powstanie z tego 20 odcinków, które będą emitowane i w telewizji Kraków, i przede wszystkim w internecie przez kolejnych 20 tygodni, począwszy od lipca 2014 roku.
Podróż motocyklem nie tylko wiąże się z wysiłkiem, ale przede wszystkim pozwala oderwać się od codziennej rzeczywistości.
Ale każdego dnia jestem gdzieś indziej. Po trzecim, czwartym dniu bardzo intensywnej pracy, ponieważ no jednak mimo wszystko jazda motocyklem po 500 km średnio dziennie jest dużym wysiłkiem, przede wszystkim umysłowym, psychicznym, jesteśmy cały czas spięci. Restartujemy się wielokrotnie szybciej niż na stosunkowo biernych, zwykłych wakacjach gdzieś, gdzie jesteśmy <laughs> jak barany zawiezione przez biuro podróży, wszystko mamy pod nos podłożone i tak de facto po kilku dniach zaczynamy odliczać, ile dni jeszcze mamy do końca turnusu. Tutaj w wypadku jazdy motocyklem jest zupełnie na odwrót, to znaczy kiedy ja jadę, zaczynam Zaczynam wchodzić w taki trans pewnej trasy. Każdego dnia jestem gdzieś indziej, planuję następny dzień jazdy. Po trzecim, po czwartym dniu kompletnie tracę rachubę, ile jestem dni w trasie. To znaczy po tych 2 tygodniach jazdy non-stop umysł mam zresetowany, jakbym był 2 miesiące gdzieś zupełnie poza pracą, poza domem, poza tym środowiskiem, które mnie otacza na co dzień.
Motocykl, na którym pokonana zostanie trasa, należy do klasycznych modeli w kategorii turystycznej.
Legenda podróży to jest BMW RT 1150. Jest to silnik Boxer, który osiąga 95 koni przy 100 Nm. No to jest bardzo dobre, bardzo dobre parametry do jazdy właśnie turystycznej z taką prędkością przelotową 130-140 km na godzinę. Jestem w stanie pokonać, myślę, że nawet 600-700 km dziennie, gdzie rekordy oczywiście mogą być wyższe, ale no średnio, myślę śmiało, można 500-600 km dziennie robić w dobrym komforcie, z dobrą wygodą.
Realizacja projektu to nie tylko zapis podróży, ale i promocja bezpiecznej i kulturalnej jazdy zarówno wśród kierowców i motocyklistów.
Chciałbym też, żeby on miał taką misję nie tylko związaną z przełamywaniem stereotypów, jeżeli chodzi o pewne kraje europejskie, ale również popularyzował taką bezpieczną turystykę motocyklową. Chciałbym zwrócić uwagę na to, że na motocyklu można jeździć troszkę wolniej, spokojniej i dużo, dużo, dużo dalej. Tym projektem też chciałbym zwrócić uwagę kierowcom samochodów na to, że coraz więcej jednośladów będzie na ulicach dużych miast i też mniejszych w Polsce, żeby patrzyli w lusterka, żeby sprawdzali 2 razy, ponieważ motocykle są wszędzie, zupełnie inaczej się określa odległość w lusterku wstecznym pomiędzy nami, kierowcą samochodu, a motocyklem, a innym samochodem. Ten czas zupełnie inaczej wygląda. Motocykl dużo częściej chowa się w martwym punkcie, dużo łatwiej go przegapić niestety. No i później stąd też wynikają tragedie, więc też chciałbym troszeczkę tak balansować moim przekazem pomiędzy kierowcami motocykli, żeby jeździć wolniej, spokojniej, ale dalej, żeby im pokazać, że motocykl jest doskonałym źródłem zdobywania doświadczeń i przygód, a nie tylko i wyłącznie no jakby taką kulą adrenaliny, że wsiadamy, odkręcamy manetkę, koło i rura, bo bardzo, bardzo blisko jest do wypadku, do tragedii.
Rafał Sonik to pierwszy Polak, któremu udało się zająć w najtrudniejszym rajdzie świata drugie miejsce. Korzystając z doświadczenia sportowca, zapytaliśmy go o kilka rad związanych z długą, samotną podróżą.
Więc jeśli ktoś wybiera się w jakąś długą podróż, to proponuję, rekomenduję, żeby zamienił sobie kilometry na cyferki, a podróż przeliczył na dni i te dni nigdy nie będą mu się dłużyły. I nawet najdłuższą trasę pokona bez trudu, właśnie jeżeli uświadomi sobie i o tym będzie pamiętał, że to są przecież tylko krótkie dni. Tak jak wszystkie w życiu niestety.
Swoje zdanie na temat wyprawy motocyklowej Wiktora Kamera wyrazili też zwiedzający wystawę.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Może się to udać, niemniej jednak no, ja bym się nie podjął.
No jest to wyzwanie, trzeba zadbać sobie o wszystko. Znaczy jest fajnie, gdy jest fajnie, gdy się nic nie dzieje, gdy nie mamy żadnych awarii.
Motocyklami, z podróżami motocyklowymi, z wszelkimi podróżami to jest tak samo jak z górami. Po co się chodzi w Himalaje, w Alpy? Bo są. Jest przestrzeń i myślę, że po prostu trzeba tę przestrzeń eksplorować, badać ją, dotykać kilometr po kilometrze. To jest chyba ten motyw, który powoduje, że wyzwalają się emocje i ludzie chcą wędrować na motocyklu takim pięknym, no to tym lepiej.
Bardzo szanuję tego typu rzeczy, tego typu wyczyny i w pełni je rozumiem. To jest bardzo fajna idea, pokonywanie własnych słabości, dążenie do celu wyznaczonego. Na pewno trzeba być wytrwałym w tym.
Realizacja projektu nie mogłaby się powieść, gdyby nie pomoc i zaangażowanie wielu osób.
Ten projekt nie mógłby się udać medialnie. Mam na myśli to, że MOTOVBLOG byłby wyłącznie moją podróżą bez projektu telewizyjnego, gdyby nie zaangażowanie kilku osób. Chciałem przede wszystkim podziękować panu Mariuszowi Zisowi i panu Markowi Szczepankowi z telewizji Kraków, którzy gdzieś podchwycili mój pomysł i gdzieś ich zaraziłem tym, że ten program warto zrealizować. Też dziękuję panu Leszkowi Potyńskiemu, szefowi redakcji Świat Motocykli, ponieważ gdzieś się spotkaliśmy, mentalnie porozmawialiśmy na temat tego, jakie wartości motocyklowe warto promować i o czym warto mówić i czego brakuje, jeżeli chodzi o promocję turystyki motocyklowej w Polsce. Sporo rozmawiałem też z panią Joanną Schindler, szefową redakcji magazynu Podróże, na temat tego, co warto pokazać w programie i jakie wartości turystyczne warto wyeksponować w taki sposób, żeby ten program no, był ciekawy dla wszystkich, nie tylko dla tych, którzy są zapalonymi motocyklistami, ale również dla globetrotterów, którzy chcą zwiedzać i podróżować. Wspiera mnie dużo mediów, poza tymi, które wymieniłem, którym bardzo dziękuję za pomoc, bo tylko wtedy, kiedy tego typu program podróżniczy jest wystarczająco nagłośniony, no ja jestem w stanie promować tą bezpieczną turystykę motocyklową i to, aby kierowcy samochodów patrzyli w lusterka dwa razy, bo warto, bo to jest nasze życie.